Witajcie w pierwszej edycji Moców Widzów w 2020. Jedziemy z koksem. Zestawienie otwiera tym razem rysunkowa praca profesora Inkwizytora prezentującego swój pomysł na grę komputerową. Rysunki dają wyobrażenie o świecie i klasach postaci. W założeniu świat takiej gry miałby się opierać na zasadach znanych z LEGO Nexo Knights, magia wymieszana z rzeczywistością. Więcej informacji pod tumblrowym linkiem w opisie. Fnezi tradycyjnie podesłał kilka konstrukcji, przerobił nieco swojego self-moca. Podoba mi się tutaj doposażenie robota w długie nadgarstkowe ostrze. Wciąż zwracam uwagę na świetną halabardę slash dzidę, Dzidobardę. Spoko wygląda ten zarzucony przez pierś pas amunicyjny, całkiem badasny mocek naprawdę. Dalej proste konstrukcje CCBS, ZAS X Serot. Na pewno podoba mi się tu pomysł na pająkowego koleżkę potrafiącego odłączać plecak z odnóżami, który zgaduję robi za osobnego drona. Jest też self-moc kolegi z klasy, który jednak konstrukcyjnie trochę za bardzo mi przypomina self-moc autora, z pewnymi oczywiście różnicami, zwłaszcza w obrębie głowy, ale te podobne sylwetki i kolorystyka sprawiają, że te prace jednak mi się zlewają. Uroczy za to Brickhead Aku Samuraja Jacka, dość podobny do oryginału, choć przydałyby mu się może dłuższe rogi. Ostatnia praca Fnezji to robot o imieniu Iga. Podobają mi się długie, skomplikowane nogi, przysłonięte na goleniach tymi gładkimi pancerzami z figurek Star Wars, dredy z rurek, no i najlepszy detal, ten stanik z czaszek. You mean skulls, actually there are poops. Nie wiem, jak żona ze mną wytrzymuje. Krucafuks zbudował robocio-antropostać bezimienną wilczycę. Ciekawy pomysł, nawet uporządkowane kolory i spora ruchomość dają całkiem przyjemnego moca, może bez wodotrysków, ale jest fajny, spróbowałbym jej może zrobić jeszcze może jakąś broń. Genio 2006 zbudował pomocnika ducha wojny, konstrukcja fabularnie powiązana z jedną z moich, prezentująca wysoki poziom dbałości o detale. Potężnie opancerzony wojownik, uzbrojony w kulę na łańcuchu. Ogromnie mi się tutaj podoba konstrukcja torsu, to jak obudowano neonowo-zielony pancerz szkieletów, kolorystycznie i estetycznie świetnie tu również pasują te łańcuchy. Świetny moc. Osobiście zmieniłbym może tylko lewą rękę, bo jej systemowa gładkość jakoś tak mało pasuje do całokształtu. Pozostałe prace Genia to złomowy potwór i wieżyczka obronna. Potwór prezentuje sobą ogromny miszmasz kolorystyczny, ale to w sumie pasuje do postaci poskładanej z losowych części znalezionych na złomowisku. Pomimo tego ten chaos wydaje się być względnie uporządkowany i konstrukcja zachowuje jakiś narzucony odgórnie kształt. A wieżyczka, no cóż, mała, pocieszna przez te kolce z przodu, ma nawet odrobinę warhammerowego sznytu. Sebastian Dziedzic stworzył mocka swobodnie miksującego formę humanoidalną oraz dwugłowej hydry i ala pająka. Figurka przechodząca do trzech różnych postaci to ambitny pomysł, ale przydałoby się każdej z tych form nadać trochę autonomicznego kształtu, bo na razie każda z nich wygląda jak trochę inaczej zwinięta poprzednia. Trzy prace Kripusa, w pierwszej para poszukiwaczy skarbów przemierza dżunglę w poszukiwaniu artefaktu pilnowanego przez paskudy ninjagowe i minecraftowe. Koniec końców jednak złoty miecz zostaje pozyskany przez ninja. Ładnie zagospodarowany teren z dużą ilością roślin i drobnych detali, jak banany na drzewie. Druga praca to pustynna bitwa w uniwersum Star Wars. Znowu fajne ukształtowanie terenu. Przydałoby się może tutaj troszeczkę więcej dynamiki, Dalej mamy miniaturę minecraftową, całkiem stylową oraz scenę z poszukiwaczem skarbów badającym jakiś tajemniczy grobowiec. Tutaj przede wszystkim podoba mi się układ zdjęć. Całość wygląda jak początek jakiejś historyjki, czy to komiksowej, czy w formie animacji poklatkowej. Na początku widzimy, jak poszukiwacz dopiero stoi przed wejściem, a następnie obserwujemy akcję już wewnątrz, gdy stawia pierwsze kroki w mrocznych korytarzach. Naprawdę bardzo fajny pomysł. Szymi zbudował swoją interpretację Tahu oraz Broka Tanoka. Toa Ognia prezentuje się estetycznie, jest zgrabny, ale jakoś tak przyzwyczaiłem się do masywnej wersji setowej, że tutaj trochę mi brakuje przypakowania. Tak jakby był w Pokemonach pierwszą ewolucją, a teraz czekamy jeszcze na tę drugą. Borok jest pomysłowy. Widziałem już parę interpretacji Boroków w stylu G2, ale jeszcze nigdzie nie mignęło mi rozwiązanie z tymi częściami z Onuły. Fajnie prezentują się łapy, wykorzystanie czaszkopająka jako ekwiwalentu krana gdzieś już widziałem, no ale to akurat jest skojarzenie, które samo się nasuwa. Fajna, kompaktowa konstrukcja. Rusty 7572 zbudował Toa Ognia Kahu. Od bionikowa konstrukcja na znanym i często wykorzystywanym schemacie Toajnika. Oprócz tego myśliwiec Śnieżny Lis pilotowany przez mistrza Jedi. No trochę tutaj jest to wszystko za proste, żeby się szerzej wypowiedzieć. Mogę poradzić, że choćby zmiana owiewki na jakąś bardziej estetyczną bardzo by tutaj pomogła. Janek R. przedstawia Gniew Słońca, postać inspirowaną uniwersum Smoczego Księcia, popularnej animacji Netflixa, której osobiście nie widziałem, nie potrafię jakoś znieść tego stylu animacji, ale w oderwaniu od materiału źródłowego jest to jak najbardziej przyzwoita konstrukcja CCBS, fajnie się ciągnie za nim ta kiecka, maska wydaje się być przyduża, no zwłaszcza przez te rogi. Damian 030303 podesłał kilka konstrukcji. Pierwsza to robot Bob, beczułkowaty robocik z zaledwie kilku części, prościutki, ale bardzo, bardzo sympatyczny. Dalej mamy bezimiennego gościa w masce Pohatu. Tutaj podoba mi się dobór kolorów. Brąz z przezroczystym zielonym dają wrażenie posiadania jakiejś mocy, panowania nad, nie wiem, nad roślinami, naturą czy coś takiego. Bardzo fajna broń strzelająca i świetny pomysł na tarczę z tych dwóch elementów ostrzy z wirnikami. Kształt robala na plecach fajnie się zlewa z pancerzem szkieletów. Niestety od tyłu już tak estetycznie nie jest. Dalej mamy bezimiennych braci zbudowanych na podobnym schemacie. Wyróżniają ich te głowy z elementów kokonów z ostatniej fali Hero Factory. Biało-czerwony jest większy i bardziej skomplikowany, ale chyba bardziej mi się podoba ten zielono-czarno-niebieski. Jest prostszy, ale bardziej estetyczny. Następna jest praca z elementów Kobi, czołg posiadający bardzo ciekawą funkcję. Można manipulować wysokością wieżyczki i niemal nieograniczonym kątem ustawienia działa. Nie mam pojęcia, czy jest to pomysł inspirowany rzeczywistymi możliwościami nowoczesnych czołgów, ale nawet jeśli nie, wygląda to ciekawie, a czołg sam w sobie ma ładną, surową sylwetkę. Ostatnią budowlą Damiana jest update jego self-moca, którego pokazywał się kilka razy. Samego mocka kojarzę na pewno, bo jest to jeden z bardziej mi się podobających selfów i wciąż jest świetny. Nowością są chyba naramienniki z łbów Bestii Hero Factory. Korpus jest estetyczny, pojawiły się długie działka naramienne i energetyczne ostrza. Jednak dalej moim ulubionym detalem tej pracy jest ta peleryna z czołgowych gąsienic. To i ogólny całokształt nadaje mu wygląd takiego post-apoza kapiora. Trzy rzeczy od Pumpkina, król kopalni, postać zakuta w zbroję, bardzo fajny topór, ten element włóczni Raksi zadziwiająco dobrze sprawdza się jako element twarzy czy też maski, spoko jest też pancerna kiecka.
Dalej mamy Nieczystość, ostatnią pracę z cyklu personifikacji grzechów głównych, niestety moim zdaniem najsłabszą. Nie podobają mi się asymetryczne i uproszczone ramiona, ani ten wyciągnięty i wychudzony tułów. Jako ostatni od tegoż autora inauguracja nowego cyklu tematycznego moców, 10 przykazań. Oj, ktoś tu chyba się naoglądał z Seven Deadly Sins. Przykazanie pierwsze, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, to ktoś na kształt wielkiego rycerza z kulą na łańcuchu. Wygląda godnie i dumnie, podoba mi się użycie skrzydła Halimari jako pióropusza, ale proponowałbym wykminić jakąś ciekawszą twarz. Venomowy Lisek prezentuje bezimienną pracę bioniklową, która jednak została tak obfotografowana, że jej no jednak trochę trudno się przyjrzeć detalom. Na pewno niezbyt mi się podobają palce lewej dłoni, za to maski czachopająków robiące za naramienniki zostały estetycznie pomalowane. Draker podesłał zdjęcia kilku mini konstrukcji i niestety znowu mam do czynienia z dużą ilością słabych zdjęć, które nie pozwalają przyjrzeć się pracy. Domyślam się, że brązowa postać to coś pokroju enta czy innego ożywionego drzewa, ale niestety słabo widać detale. Wyraźne zdjęcia nadarzyły się limonkowemu stworkowi i on tutaj się zdecydowanie wyróżnia na plus. Taki miks żaby z modliszką. Uroczy, podoba mi się. Julek zastosował klocki LEGO nieco inaczej i zbudował protezę dla figurki Spidermana. Urocze, teraz pająk może normalnie stanąć na dwóch nogach, ale jako cyborg. Kamil, no tak po prostu Kamil, podesłał pracę będące renderami. Bolt to błyskawic, no fajny pomysł na nakolanniki, za to łapy troszeczkę za długie, no cio tutaj leżą proporcje. Dalej walka robotów, <laughs> przypomniały mi się wojny robotów, oglądało się kiedyś na Discovery, czy tam gdzieś. Ostatnie renderki to Toa Medycyny, Doc i Toa Technologii XI21. No niecodzienne pomysły na Toa, bardziej by pasowały do jakiegoś Hero Factory, ale okej, podobają mi się bardzo kolorki XI21. Chciałbym, żeby części CCBS powychodziły jeszcze w jakichś innych kolorach. Chętnie właśnie przyjąłbym taki różowawy czy przezroczysto-czerwony odcień. Loka Psycho zmontował sobie postapokaliptyczną bandę. Max Madis, Joe Mięczyński i Jason Inker, zawadiacy poruszający się bojowym mechem. Bardzo fajne minifigi, jeden ma nawet customową pelerynkę. Sam mech ma spójną bryłę, fajne mocarne nogi. Można by go jeszcze ewentualnie dobrudzić, że tak powiem, użyć więcej szarych czy brązowych części, żeby chłopak wyglądał bardziej jak coś rzeczywiście w klimatach post-apo i może walnąć mu inną broń w lewej łapie, bo te dwie anteny wyglądają ciut mało imponująco. Trochę różności bąklowych od Kechu 336, kilka różnych postaci. Ta pierwsza wygląda jak jakiś gad albo płaz, taki reptilianin, troszkę za cienkie kończyny, ale podoba mi się osadzenie jednego oka odrobinę wyżej. To dodaje charakteru, takiego derpowatego lekko. Druga postać to jakby mechaniczny królik i kurczę, szalenie mi się podoba, naprawdę. Fajna zwierzęca sylwetka, oryginalny pomysł, kolorki takie jakby blacktronowe, no ma nawet puchaty ogonek, ogólnie bardzo fajny. Dalej, a pamiętam, jeden z tych uszatków prezentowanych poprzednim razem. Podoba mi się wciąż koncept na taką postać. Przydałyby się może jednak pancerzyki na ramiona, bo te odsłonięte kulki no trochę rażą. Dalej taki mroczny strzelec z fajnym pistoletem, monochromatyczna, ale solidna praca. Podoba mi się pistolet, bo ma taki posmak takiego jakby lekkiego retro sci-fi. Ostatnia praca Kechu to taki czerwono-złoty wojownik z dwoma mieczami. Bardzo mi się podoba konstrukcja torsu, zwłaszcza wplecenie tego hero factorowego pajączka jako emblemat na klacie. Świetny pomysł, dobrze to wygląda. Fajnie obudowane nogi, głowa tak samo. W ogóle moc prezentuje się estetycznie, bardzo fajne łączenie klocków, system z elementami CCBS. Gorzej sprawa wygląda jedynie z tyłu. Postarałbym się o zagospodarowanie jakoś tych studów na naramiennikach, ale ogółem udana praca.
Marcin K5 również podesłał parę moców, przeróbka Gali Mystica, trochę inspirowana moim starym mocem, odrobinę przesadzista. Popracowałbym tu jeszcze odrobinę nad proporcjami, może wymieniłbym łączniki w udach na niebieskie. To złote ostrze też tutaj średnio pasuje kolorystycznie. Dalej bardzo fajna taka nowa, który o ile się nie mylę był już chyba raz prezentowany, chociaż mogę się mylić. Przeróbka Makuty Vampraha, tutaj jako dwunożny, wychudzony potwór z wielką szponiastą łapą. Fajny pomysł, nad którym bym osobiście jeszcze popracował. Spoko faktura na klatce piersiowej, można by jeszcze połatać nieco dziury i dopracować nogi. Dalej kombajner Demona Lasu i Raptora, tak się narodziła demoniczna postać z macką zamiast jednej ręki. Postać mocno oparta na konstrukcji Umaraka łowcy, ale też posiadająca własny charakter. Podobają mi się roślinne motywy na ciele, jak i w plecenie części bestii. Ten łeb przebity kolcem na plecach, kozak detal, naprawdę. Ostatnia praca tego autora to jakby połączenie kulty z lawową bestią i jest to chyba moja ulubiona praca Marcina w tej edycji. Naprawdę estetyczna, dobrze zgrana kolorystycznie, wyglądająca jak niemal legitny oficjalny kombajner od LEGO. Propsuję. Mikolaj 360 podesłał bunklo pracę. Postać podobna nieco do Toa Pohatu. Po raz kolejny upraszam o lepsze zdjęcia. Linkorx Painbringer znowu prezentuje swoją kolekcję modeli Gunpla. Tym razem inny rodzaj plastiku. Są tu Gundam Vidar, Gundam G-Self, Ace, Dynames. O, jest Geragiraga, on mi się bardzo podoba. Zawsze się zastanawiam nad zgarnięciem go, gdyż są przeceny na Heliocie, ale jak do tej pory tego nie zrobiłem. Może w przyszłości, zobaczymy. Praca Janka, no tak po prostu Janka, przedstawia Wigilię szturmowców na Endorze, no bo w sumie czemu by nie. Praca roi się od małych detali, fajny jest na przykład ten Jedi przebijający droida mieczem, suto zastawiony stół. Podoba mi się ogólnie rzeźba terenu, nadawałoby się to do scenografii, pod scenografię jakiegoś Star Warsowego brick filmu. No fajnie się tu chłopcy urządzili, aż nawet sam Imperator wpadł na imprezę. Magda Ber również zbudowała pracę Star Warsową, choć mniejszego formatu. Tutaj również bohaterowie świętują Boże Narodzenie. Ciekawe, czy Jezus w uniwersum Star Wars byłby wrażliwy na moc. Oprócz tego minifigurka Mrocznej Rey. Tymon Sulima pobawił się w przeróbki klasycznych bąkli, parę zmian w Gorast i Bitilu oraz Kalmachu, no takie kosmetyczne zmiany, dalej przerobiony Corrodor z Hero Factory, dodane trochę elementów CCBS, podoba mi się ogień wylatujący z łap i dodatkowe opancerzenie na piersi i plecach. The Ice Manatee, lodowy manat, to z kolei praca inspirowana prawie identycznym modelem z Instagrama Bionicle Generations, choć został uzupełniony o kilka części. Spoko model, jak na coś powstałe, o ile się nie mylę, w 99% z części Pridaka. Dalej Ledimi, żeńska makuta, która wchłonęła dwa wotaraki, stąd części pająków na wyposażeniu. Nie jest to może najbardziej mistrzowski moc, jakiego widziałem, ale propsuję za wykorzystanie tych wydawałoby się bezużytecznych części, jakimi są tułowie wisoraków. Wygląda to, jakby używała naraz dwóch rotuka, ale można by to również zinterpretować jako jakieś wirniki czy coś w tym stylu. Na koniec Pohatu G1 karmiący Ketara. Dwie generacje Bionicle razem i próba połączenia modeli. Wygląda to nawet nie głupio, jestem zaskoczony. Prace Hasha. Mini Optimus Prime, sympatyczny, szkoda, że nie transformowalny, przydałoby się dopracować nogi. Te płytki na goleniach kłują strasznie w oczy. Jakiś niebieski skos czy coś i od razu będzie to bardziej przypominać gicze Optimusa.
Poza tym bezimienna Bioniclowa figurka, filmowy Shockwave w wersji LEGO, no tu idzie poznać, czym była inspirowana praca, Mini Omega Supreme z Transformers, kurczę, byłby fajny, od razu rozpoznałem postać, a to jest najważniejsze i można go sensownie rozdzielić na komponenty, tak jak oryginał. Niestety wymagałoby to wszystko pewnego szlifu i wygładzenia. Dalej bohater Hero Factory o imieniu Jolt, bardzo podobny do Surge'a, kolega przerabia też Transformery, podobają mi się inspirowane The Movie dodatki do Legends Starscreama, ale naklejenie pomarańczowej przylepy na Shockwave'a i udawanie, że to Galvatron, tu trochę mi brakuje inwencji, przydałaby się choćby zmieniona głowa. Dalej mini Zauranida, o dziwo jest ich w tej edycji stosunkowo mało. Flame Burst, sympatyczny maluch, pasuje tu ta głowa krokodyla z Chimy, pasowałby nawet właśnie do tej serii jako jakiś dopakowany krokodyl. Policyjny robot Copper to prosta jednostka policyjna, znowuż proponowałbym zagospodarować study. Kolejna praca jest <laughs> naprawdę prześmieszna. Pan Piekarnik, jak zgaduję, ożywione narzędzie kuchenne. No ciekawe, jak na to wpadłem. Bardzo zabawna mała praca. I na koniec zdjęcie ciekawostka, Transformer znaleziony na plaży. <laughs> Pamiętam doskonale te podróby jumpstarterów z G1. Miałem takiego samego, tylko z czerwoną głową i niebieskim torsem. Ach, dobre czasy. Kacper Oślizło zbudował niezniszczalnego wojownika Zauranidów, który powstał z połączenia DNA Raptora i T-Rexa. No oczywiście, jacyś Zauranidzi musieli się jeszcze pojawić. Figurka prosta, ale schludna. Verge TV nawiązał do Gwiezdnych Wojen, tworząc CCBS-ową figurkę wymyślonego przez siebie imperialnego inkwizytora, dziesiątego brata. Wydaje mi się, że jest to praca z potencjałem i porządnie sklecony ala bąklowy mocyk, ale chętnie dostałbym więcej zdjęć tegoż jegomościa, bo to tutaj z Vaderem jest klimatyczne, ale nie do końca daje obraz tej konstrukcji. Przydałyby się jeszcze jakieś zdjęcia poglądowe. Znowu Star Wars, Karol zbudował bombowiec Rebelii, czyli poczciwego Y-Winga, tylko w wersji wczesnej, jeszcze opancerzonej i zasłoniętymi bebechami. Wiernie oddany model, autor zaimplementował nawet mechanizm zrzucania bomb przez otwieralną klapę. Po przesunięciu działka na górze, Luke otwiera się, zrzucając bomby, natomiast po obróceniu czarnej dźwigni po lewej stronie statku z przodu, poniżej kokpitu, dwa większe działka pod spodem również strzelają, jest więc naprawdę spora funkcjonalność. Nie jestem co prawda fanem tej wersji owego statku, ale doceniam wierne oddanie kształtu. Wydaje mi się jednak, że dziób powinien być troszeczkę, troszeczkę krótszy, chyba że przyjmiemy, że jest to jakaś nowsza wersja Y-Winga o lekko zmienionym wyglądzie. No i jeszcze raz Star Wars 3 razy pod rząd. Krychuc 4680, jedna z bardziej monumentalnych prac w tej edycji. Bitwa o Kashyyyk z trzeciego epizodu Gwiezdnej Sagi. Zwraca uwagę świetne ukształtowanie terenu, dobrze oddana wzburzona woda przechodzi we fragment plaży, która następnie ustępuje miejsca fragmentowi lasu. Bardzo fajna roślinność, minifigów w sam raz, nie odnosi się wrażenia przećkania nimi. Fantastycznie wyglądają zamrożone efekty wystrzałów. Świetne małe detale, jak wieżyczka obserwacyjna na drzewie, czy droidy wychodzące z wody, działko używane przez Wookich. Użyto tu także setowych modeli, Droid Gunship naturalnie, ale nie mam o to żalu. Praca zwycięża przede wszystkim udaną kompozycją. Jedynym, co mi tutaj nie leży, jest to ciensze drzewo o okrągłym przekroju pnia. No, w porównaniu do reszty terenu, skał i tym podobniej, to drzewko wydaje się być jakieś takie trochę za proste, ale ogólnie jest to świetna praca i jeden z moich fawów w tej edycji. Jakub Górnik poprawił swojego self-mocka, tym razem jest on bardziej symetryczny i krępy, Podoba mi się bardzo to daka daka ramię zakończone działkami. Olaf Krzyżaniak przerobił Karapara, o jakie maluńskie stópeczki, o ti, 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 oraz stworzył własną postać o imieniu Toxic, taki trochę bardziej humanoidalny koroder. Szczupak z recenzji pana Szczupaka po raz kolejny pokazał, że jego pomysłowość w kreowaniu mini konstrukcji nie zna granic. Przedstawia swoją skrytkę dla Yeti oraz skuter śnieżny kudłatego i Scoobiego Doo. Bardzo fajny, wyposażony w mini przyczepkę dla Scoobiego. No, zgrabna zabaweczka, która spokojnie mogłaby robić za oficjalny polibek. Julek stworzył wojennego robota i jest to kolejna świetna mała praca. Android jest smukły, zdolny do dynamicznego pozowania. No jestem dużym fanem działek zamiast dłoni. Bardzo fajna konstrukcja torsu z ładnie wplecioną kierownicą w ramach detalu. Fajna jest nawet ta bardzo minimalistyczna głowa. Jedynie giczoły. Giczoły bym trochę dopracował, bo nie wyglądają na zbyt solidne. Blazejo jest autorem jeszcze jednej makiety Star Wars. No zaiste Gwiezdna Saga trochę króluje w tej edycji, no ale kiedy dostanę zdjęcia takiej pracy, nie mam na co narzekać. Wygląda mi to na coś jeszcze nie w 100% skończonego, ale już widzę sporą estetykę tej pracy. Zaczątek fajnego oczka wodnego, gęsta roślinność. No znowu jest to makieta wykorzystująca gotowe zestawy, ale prezentuje się to zwyczajnie fajnie. Bludini Max stworzył Toa Pohatu w wersji CCBS. No zgaduję, że inspirowany wersją Pantoka, do czego nawiązuje działko na barku, ale mimo wszystko bardziej widzę w nim customowego Hero Factory bohatera niż postać z Bionicle. Zakończymy sobie tę edycję przeglądem fanartów autorstwa Neo Pro Gamer Bull w repertuarze Bendy, Ben 10 i Transformers. No tutaj szczególnie podoba mi się ten Ghost Freak z Ben 10. No to była creepy postać, ale fajna. Na dzisiaj to by było wszystko. Dziękuję za podzielenie się z wszystkimi waszą twórczością. No i do następnego razu, moi drodzy.